Michał, za rączki się złapcie i wstańcie razem. Michał go sadza, bo się boi, że on staje, wiesz?
Nie, Jakub domaga tutaj wraca.
Bezik tylko od tego, drągu. Albo daj mi ten sznurek, ja będę ciągnął.
Weź pociągnij.
Tam się odkleiło na górze.
No to nic, to jest tylko rzep.
A Michał z Igorem to trochę posrany siedzi.
Odepnij, Piotrek.
Ja też chodzę koledzy. Teraz mówię.
To 5 osób przed tobą.
Gdzie jest ten?
Ale dzisiaj...
Trochę.
Gdzie ta kamera? Nie przyszła jeszcze pamiętam?
Ostatnia jesteś.
Żadny spokój.
Ale dzisiaj 15 zł.
6 minut.
Gdzie oni są?
Nie no, bo impreza ma być wieczorem, to czy trzeba zarobić.
A ile kosztowało naprawienie?
750. Dlatego się musi zwrócić.
Dokładnie. I chcemy to zrobić w jeden dzień.
Igor umie wstawać, to nie fair.
Kuba, chodź, chodź, chodź tutaj. Tu, koło pana Maćka.
A kto jest przede mną tak a propos?
Wszyscy.
Raz, dwa, trzy, cztery.
I Tak.
Michał!
Tak.
Nie bić się.
Ja będę się pani śmiała.
Ej, to ja mają ringę, są w klatce.
Ja też będę się śmiała.
<laughs>
Ja jeszcze nie wiem, czy ja wejdę.
Możemy obstawiać.
No, przyciągnie i odepchnę. Dalej, jak chomiki biegnąć. Lub biec.
Oni się nawzajem pobijają.
Michał też?
No to wstań, Michał!
Michał, wstań!
Wstań na nóżki, to będzie dobrze. Michał, wstawaj!
O, pałeczki. Bo my wczoraj z Dominiką pałki wodne rozpałkowywałyśmy.
Michał, wstań!
Kurwa, może puszczę ten sznurek, co?
Pewnie.
Michał, wstań i idź!
Wystarczy.
Ej, Pesik tak pokręć, słuchaj, tym sznurkiem.
No tu się pchasz, chodź.
Boi się pani troszkę? A kto jest?
O tak, w jedną i w drugą.
Nie lubię wody.
A kto jest? Spokojnie, to przepłynie tylko.